Dzień dobry, nazywam się Tomek Sączek. Od zarania dziejów związany jestem z łańcuchami dostaw zarówno dla przyjemności, jak i zawodowo, od praktycznej i edukacyjnej strony. Dzisiaj jako dyrektor zarządzający zajmuję się rozwojem na polskim rynku międzynarodowej firmy I P P. To są mistrzowie, jeśli chodzi o pooling paletowy, czyli obszar bardzo mi bliski, ponieważ związany ze zrównoważonym rozwojem i dbałością o środowisko. Trendy, innowacje, od zawsze się nimi interesowałem. Dlatego bardzo się cieszę, że mogę poprowadzić cykl podcastów Kreatywnie o Digitalizacji w ramach Akademii Cyfryzacji G S jeden Polska. Digitalizacja, czyli krótko mówiąc odzwierciedlenie operacji logistycznych w systemach informatycznych. Cykl ten powstaje we współpracy z Voice House, którego twórcą jest mój zacny kolega Jarosław Kuźniar. W dzisiejszym odcinku poruszymy wiele ciekawych tematów, między innymi kody dwa D i ich przewaga nad zwykłymi kodami. Porozmawiamy o walce z podróbkami. Również zadbamy o tematy związane z pracownikami. Na przykład stwórz własnego robota, drogi pracowniku. Tak można. Moim gościem jest Michał Janikowski, logistyk. Absolwent S G H ze specjalizacją w zarządzaniu logistycznym. Od ponad dwudziestu lat zbiera doświadczenie w transporcie międzynarodowym, logistyce kontraktowej oraz w tworzeniu łańcuchów dostaw. Przygodę z logistyką rozpoczął w firmie Raben. Przez kolejne lata był odpowiedzialny za zarządzanie łańcuchem dostaw i logistyką dla spółek grupy Metro na Ukrainie i w Polsce. Zaangażowany w tworzenie E C R i Stowarzyszenia Chłodnej Logistyki promującej nowoczesne standardy w przewozie i magazynowaniu towarów spożywczych. Jako dyrektor łańcucha dostaw w grupie Smyk spełniał dziecięce marzenia, wspomagając świętego Mikołaja, wielkanocnego zająca oraz rodziców. Od marca dwa tysiące dwudziestego roku zarządza obszarem logistyki i rozwoju łańcucha dostaw w grupie NEUCA, lidera rynku hurtowej dystrybucji farmaceutyków w Polsce. Witaj, Michale. Bardzo się cieszę, że dołączyłeś do dzisiejszego podcastu.
Dzień dobry, dziękuję bardzo za zaproszenie.
Pierwsze pytanie, jakie mi się nasuwa, bo wiem, w jakiej organizacji pracujesz, jest to NEUCA, lider w obszarze hurtu farmaceutycznego. Odpowiadacie za ponad trzydzieści procent dystrybucji wszystkich leków do aptek w Polsce. Obsługujecie blisko trzynaście tysięcy aptek, co stanowi dziewięćdziesiąt cztery procent wszystkich aptek oraz około cztery tysiące szpitali i podmiotów z obszaru okołozdrowotnego. I dostarczacie średnio pięćdziesiąt milionów opakowań miesięcznie. Jak sobie radzisz w tak skomplikowanym świecie?
Wejście do NEUCA była dla mnie wejściem w świat logistyki masowej i drobnej. To było niesamowite wrażenie po wcześniej doświadczeniach w F M C G i pracy na przykład w takich firmach jak Makro czy Smyk. Tego nie dało się zrobić bez automatyzacji. Znaczy poziom zaawansowania pewnych rozwiązań technicznych NEUCA był dla mnie takim otwarciem okna na automatykę, na skalę wykorzystania robotów szybko rotujących, na wykorzystanie właśnie tych systemów układnicowych, więc O S R-ów. Tutaj pięć centrów dystrybucyjnych pozwala rzeczywiście dostarczyć taką masę towarową w jakże krótkim czasie, czyli od zamówienia do dostawy w dwanaście godzin dla takiej liczby podmiotów. To było dla mnie bardzo ciekawe doświadczenie. No i teraz to jest zadanie dla całego zespołu raz, żeby utrzymać to tempo zmian, dwa, nadążyć nad rozwojem sprzedaży, nad rozwojem programów partnerskich i po trzecie utrzymać ten poziom satysfakcji klientów, jaki mamy dzisiaj i zaufanie, czyli że my jako Neuca będziemy zawsze na czas z tym towarem, który zamówili.
Powiem ci tak, ta automatyzacja, o której mam nadzieję jeszcze porozmawiamy, to jest bardzo ciekawy temat, ale jeszcze tak patrząc na ciebie widzę cię wyspanego, czyli radzisz sobie, śpisz normalnie w tym całym rozgardiaszu logistycznym, farmaceutycznym.
To złudzenie. <laughs> Przyznam, że teraz jesteśmy w środku sezonu. Co prawda wrzesień i październik były najcieplejszymi miesiącami w historii, więc też ta skala zachorowań. To jest właśnie paradoks pracy w biznesie farmaceutycznym, że chcemy, czekamy na sezon.
Chcecie, żeby wszyscy chorowali.
No właśnie, to jest pewien paradoks, bo nie chcemy, tak? A z drugiej strony chcemy, jeżeli tak się już zdarzy, to chcemy ulżyć wszystkim pacjentom i razem z naszymi aptekarzami dostarczyć to, co jest im potrzebne do tego, żeby ten okres jak najlepiej przejść. Było ciepło, jest ciepło, teraz pewnie skala zachorowań niestety wzrośnie, więc rozpędzamy się.
Wszystkim życzymy zdrowia przede wszystkim, ale jak już ktoś potrzebuje, to może liczyć na szybkość dostaw odpowiednich leków dzięki tobie i twojemu zespołowi. Okej, odstawiamy na bok trochę dywagacje zdrowotne, ważne oczywiście, jak podkreślałem. Spotkaliśmy się tu z wielu przyczyn. Przede wszystkim fajnie cię widzieć po latach przerwy. Mieliśmy przerwę w naszych spotkaniach. Tym bardziej się cieszę. Słuchaj, ja wiem, że jesteście nowoczesną firmą, liderem, tak jak powiedziałem. Dużo się dzieje w logistyce i tych trendów, i tych zmian z każdej strony widocznych mamy wiele. Ja dzisiaj, wiedząc, że bardzo mocny temat u was zaistniał, bardzo chciałem go trochę poeksplorować, a mianowicie kody dwa D. Wszyscy jesteśmy przyzwyczajeni do kodów kreskowych, skanowania, wiemy o pewnych zmianach, trendach w tym obszarze. Coraz częściej mówimy o kodach dwa D w logistyce jako właściwym kierunku.
Mhm.
Wiem o tym, że Żabka stosuje kody dwa D do zarządzania przydatnością do spożycia produktów świeżych. Super inicjatywa. Wy też bardzo mocno idziecie w tym kierunku. Dlaczego?
Generalnie bardzo podobnie jak to wspomniałeś, dystrybucja produktów świeżych, tak samo dystrybucja lekarstw czy wyrobów medycznych związana jest z bardzo rzetelnym monitorowaniem, ale też zbieraniem i odnotowaniem danych o produkcie. Czyli dla nas oprócz typowego nośnika informacyjnego czy nazwy produktu, nazwy producenta, potrzebujemy jeszcze numer serii, datę do spożycia czy numer indywidualny opakowania. Więc tradycyjne kody, żeby zawrzeć taką ilość informacji, to potrzebujemy dwa do trzech kodów na opakowaniu. To również się przekłada później na ergonomię pracy, na liczbę skanowań, na czas obróbki jednego opakowania.
Kody dwa D tą całą informację są w stanie zawrzeć w jednym obrazku, mówiąc tak w sposób uproszczony.
O il-, o ile wiem, jeszcze przepraszam, jeżeli kod kreskowy zawiera trzynaście cyfr, no to kod dwa D potrafi zawrzeć sobie do trzech tysięcy.
Tak, natomiast my tu mówimy o tym standardzie sto dwadzieścia osiem.
Okej.
I to się wydaje wystarczające dla naszych potrzeb, więc po pierwsze więcej informacji, po drugie łatwość korzystania. To są te zalety, które ma kod dwa D. Nie powoduje to potrzeby odwoływania się do jakichś tablic z tyłu, czyli mamy jakiś nośnik, informację, a całość innych danych, tak jak w przypadku na przykład E D I, zaczytujemy z tablicy zewnętrznej, która jest przesłana osobno. Nie, tutaj całość tej informacji jest zawarta w tym kodzie i my to jesteśmy w stanie od razu odczytać.
Powiedz mi, czy zarządzanie kodami dwa D, że się tak wyrażę, wymaga jakiejś specjalnej infrastruktury? Czy to jest jakaś inwestycja dodatkowa, jeżeli ktoś przechodzi z zwykłego kodu kreskowego na dwa D?
Tak i nie. To znaczy na pewno jest to inwestycja związana ze skanerami, które są w stanie i oprogramowaniem, które jest to w stanie czytać. My rzeczywiście w ostatnim czasie dokonaliśmy masowej zmiany skanerów w całej infrastrukturze magazynowej, wcześniej opartych na Windowsie, teraz opartych na Androidzie. Natomiast można powiedzieć, no Android jest teraz powszechnym oprogramowaniem również na przykład dla telefonów komórkowych, więc z jednej strony można powiedzieć, nie, nie potrzebujesz nic specjalnego, żeby obsługiwać kody dwa D.
Czyli jakby poza tą objętością, że się tak wyrażę, i tą różnica, że więcej danych możesz wyczytać, są jeszcze jakieś dodatkowe wartości związane z twojego doświadczenia, związane z kodami dwa D? Bo ja też słyszę, że one są mniej podatne na uszkodzenia. W sensie nawet jak się uszkodzą, to i tak można odczytać. One są dużo mniejsze, czyli można je umieszczać na stosunkowo małych przedmiotach, gdzie ten kod kreskowy mógłby się po prostu nie zmieścić.
Tak, to prawda. Tutaj duże właśnie objętość danych i sam wymiar kodu, tą korzyść widać na małych opakowaniach lekarstw. Tak, to tu wrócimy pewnie później, to znaczy zaczniemy całą dyskusję odnośnie oznaczenia pojedynczych opakowań lekarstw, natomiast tam rzeczywiście te kody są malutkie, natomiast jakość ich odczytywania jest bardzo dobra. Pod tym względem, tak, masz rację, bardziej trwałe, w zależności też od technologii ich nanoszenia, natomiast co do zasady, tak wydają się bardziej trwałe i uniwersalne niż kody takie kreskowe.
Poza informacjami, o których mówiłeś, bo was obliguje się, farmacja jest takim obszarem, do śledzenia, o tym jeszcze porozmawiamy, do identyfikowania, do pewności co do produktu. Ale czy z punktu widzenia logistycznego już stricte widzisz jakieś wartości w kodzie dwa D? No bo ja też doczytałem się bardzo ciekawych rzeczy typu optymalizacja zarządzania zapasami, zrównoważony rozwój, czyli śledzenie pochodzenia produktu, czy tak zwane programy od pola do talerza, czy od pola do widelca, jak to niektórzy mówią.
Mhm.
Jest bardzo duża taka Dobroć płynąca dla nas logistyków, bo z jednej strony te dane, które musimy znać, typu przydatność, co o czym powiedziałeś, oraz pewność pochodzenia, ale czy jakiś obszar taki stricte logistyczny jeszcze poza tym zarządzaniem zapasami u ciebie gdzieś się pojawia z doświadczenia?
Po pierwsze, oparcie w farmacji dużo znaczenie ma numer serii, ponieważ tak zwane wycofania w przypadku zastrzeżeń co do jakości leków oparte są na numerach poszczególnych serii.
Właśnie.
Ty jako element całego łańcucha dostaw, czyli będący hurtownikiem, musisz dokładnie wiedzieć, do których podmiotów dostarczyłeś jaki numer serii danego lekarstwa czy wyrobu i w przypadku zdarzenia, które polega na wycofaniu, też jesteś w stanie zaraportować, mieć pełny obraz, gdzie dana seria trafiła, a z drugiej strony zablokować dalszą dystrybucję ze swoich półek magazynowych dokładnie tej serii. W ogóle serializacja wprowadza pewną komplikację do życia magazynu, ponieważ my średnio mamy między trzy a cztery serie na jeden produkt. To by oznaczało chęć, czyli z jednej strony mówimy tak, mamy asortyment dwudziestu dwóch tysięcy produktów, a z drugiej strony, jeżeli byśmy chcieli utrzymywać taką zdrową, w cudzysłowie, po bożemu gospodarkę magazynową, to powinniśmy tak naprawdę mówić o sześćdziesięciu tysiącach S K U, ponieważ no, seria ją różnicuje, pojedynczy produkt.
Okej.
W przypadku, kiedy za pomocą skanera jesteśmy i kodu dwa D jesteśmy w stanie jasno zidentyfikować numer serii, to wtedy możemy w pewien sposób prowadzić gospodarkę magazynową na zasadzie multilokalizacji.
Czyli reasumując, mówisz też w przypadku zwrotów jakokolwiek, dzięki kodom dwa D po prostu proces jest bardziej efektywny i tańszy, bo też macie ograniczony czas, żeby to zrobić, zakładam, jeżeli jest informacja o wycofaniu leku z rynku, prawda?
To prawda. Tak, zgadza się. Znaczy jesteśmy w stanie łatwiej to raz zablokować i nie opierać się na tych numerach serii, które są bardzo często dzisiaj jeszcze na lekach niereceptowych, są tłoczone. I to powiem szczerze, my powołaliśmy w ogóle cały zespół taki badawczy w ramach projektu, który szuka rozwiązań wizyjnych do identyfikacji właśnie pojedynczych opakowań, rozpoznawania numeru serii, niezależnie od tego, w jaki sposób on jest naniesiony na opakowanie. Czy to są wytłoczki tak zwane, czy to są nadruki. No i tutaj najprostszym jest właśnie kod dwa D. No, jego wystarczy zrobić zdjęcie, sztuczna inteligencja rozpozna. Tutaj nawet nie potrzeba sztucznej inteligencji. Natomiast co do tych wytłoczek, no to tutaj jest grubsza sprawa.
Powiedz mi, a z czego wynika, że taka dobroć, jakim jest kod dwa D, ona nie jest tak popularna, bo to mało się słyszy o tym. Mówiłem przykład Żabki, wasz przykład, czy ja wiem, że G S jeden świetnie propaguje tą ideę i współpracujecie przecież, ale z czego wynika, jak myślisz, ta niewiedza, że to jest takie nowe, czy tak mało rozpowszechnione?
Mhm. To jest bardzo dobre pytanie. Ja zresztą przed spotkaniem jeszcze wykonałem kilka telefonów, zadając pytanie, słuchajcie, w zasadzie dlaczego nie do końca wykorzystujemy te kody dwa D, tylko nadal mamy zarówno opakowania pośrednie, na przykład kartonowe, czy produkty już niereceptowe, nieoznaczone kodami dwa D. Znaczy to jest pewnie miks kilku rzeczy. Raz infrastruktury, która już jest i egzystuje na liniach produkcyjnych. Dwa, też lekkiej potrzeby inwestycji i trzy, potrzeby integracji, żeby te kody definiować i budować. Więc ja sądzę, łatwiej jest posiadać E A N jeden nadany z nazwą produktu, czy tam identyfikujący produkt, a resztę sobie nabijać, niż mieć maszynkę i nabywać poszczególne partie numeracyjne dla nowych opakowań.
No rozumiem, że we współpracy z G S jeden w tym temacie wszystko się układa w należyty sposób i jesteś zadowolony.
My zaczęliśmy ostatnio, znaczy jakiś czas temu, dialog z dostawcami generalnie co do zasad dostaw produktów do naszych hurtowni. Jest to taki, w pierwszej kolejności był to takiego rodzaju poradnik, co należy zrobić, ponieważ my, jak i producenci lekarstw, jesteśmy zainteresowani w tym, by jak najszybciej udostępnić lekarstwo do sprzedaży. Szczególnie jeśli mówimy o deficytach, to wtedy klienci też czekają, by otrzymać te produkty jak najszybciej. Więc cała lista rzeczy, które usprawnią ten proces od przyjazdu ciężarówki pod bramę do wydania go do apteki, obie strony są żywo w tym zainteresowane. Elementem tej całej układanki, jednym z, jest również właściwe oznaczenie produktów. I tutaj razem z G S jeden, jak i z Łukasiewiczem, uczelnią Łukasiewicza, też stworzyliśmy taką ulotkę i rozdystrybuowaliśmy pomiędzy naszych dostawców wraz ze wsparciem takim merytorycznym, jak należy budować te kody, z czego one się składają, jaką mają strukturę, jakie są oczekiwania, zarówno co do opakowania jednostkowego, jak i opakowania zbiorczego.
No oby więcej takich projektów, bo ja cały czas powtarzam, jak zacząłem się interesować tym tematem przed naszym podcastem, to mówię wow, dlaczego świat o tym nie wie? I idąc dalej o tym, czego świat jeszcze nie wie albo co powinien wiedzieć, rozmawialiśmy na temat dobrodziejstw kodów dwa D. Jednym z dobrodziejstw dla mnie jest walka z podróbkami. Żyjemy w czasach zalewania nas podróbkami, a co więcej, znam przykłady, gdzie osoby kupowały święcie przekonany oryginalny produkt, był tak dobrze podrobiony, że nawet fachowiec nie był w stanie rozpoznać. I właśnie leki. Leki to jest bardzo kluczowy temat w związku z podróbkami. Chciałbym cię zapytać o, o dyrektywę antyfałszywkową, która już obowiązuje i to też jest jakby kolejna zaleta kodów dwa D, że on wspiera proces walki z podróbkami i my korzystamy z oryginalnych produktów, prawda? Czy leków w tym przypadku. O co chodzi w tej dyrektywie?
Tak, tak, to prawda. Dyrektywa antyfałszywkowa z dwa tysiące dziewiętnastego roku miała na celu zbudowanie takiego środowiska, które zapewni, że produkty wprowadzane do obrotu na terenie Unii Europejskiej będą pochodziły z legalnych źródeł i zapewnimy klientowi tą pewność, że nie trafia do niego towar podrobiony. Cały system składa się z trzech elementów. Po pierwsze, zbudowania ogólnoeuropejskiej bazy danych, gdzie mamy informacje o wyprodukowanych lekach i opakowaniach. Dwa, to jest nałożenie takiego zobowiązania na producentów, że każde opakowanie, i to jest, patrząc na skalę, niesamowite, że każde opakowanie będzie z jednej strony zabezpieczone czymś, co można nazwać takim plombą, o, taką, zabezpieczeniem, które zabezpiecza produkt, znaczy pokazuje, że nie był on otwarty razem przed tobą, a z drugiej strony każde opakowanie jest oznaczone indywidualnym numerem.
Plomba, o.
Producenci są zobowiązani, żeby te indywidualne numery zaczytywać do tej ogólnoeuropejskiej bazy danych, a z kolei punkty, które przekazują dany produkt do klienta, potwierdzają istnienie tego produktu w tej bazie danych i go z niej wyrejestrowują. Prowadzi to do tego, że do klienta końcowego nie trafi produkt nie będący zarejestrowany w bazie danych leków oficjalnych, oryginalnych, wyprodukowanych zgodnie ze sztuką.
Biorąc pod uwagę tą ustawę, ona w stu procentach pozwala na weryfikowanie oryginalności leku, tak? To jest jakby ogólnoeuropejska platforma, dobrze rozumiem, bo
Tak, to jest ogólnoeuropejska platforma. Oczywiście każdy kraj ma swoją wewnętrzną bazę danych, która z niej czerpie, czyli czerpie z tej ogólnoeuropejskiej. Tutaj w Polsce jest to taka obiegowa nazwa KOWAL, czyli, tak, czyli ponieważ za utrzymanie tej bazy odpowiada Krajowa Organizacja Weryfikacji Autentyczności Leków.
Kowal, tak.
I może to jeszcze ważne jest, dotyczy to wszystkich leków będących na receptę lub leków, które nie są na receptę, ale są zawarte w spisie tych, które są lekami wrażliwymi, można tak to nazwać. Natomiast nie dotyczy to wyrobów medycznych, czy suplementów diety, czy innych równie podobnych produktów, które też można znaleźć w aptece. Więc tutaj z punktu mojego widzenia logistyki, no mamy pewien nie tyle dysonans, co pewną różnicę właśnie w podejściu. Czyli z jednej strony mamy leki świetnie oznaczone, gdzie dokładnie wiemy, co to jest za lek, do kiedy on jest ważny i to jest zawarte właśnie w kodzie dwa D. Z drugiej strony no, mamy nadal produkty, które są oznaczone tylko E A N-em, a reszta informacji jest nanoszona w różny sposób, tak jak powiedzieliśmy sobie wcześniej, czy to nadrukowane, czy wytłoczone, więc to powoduje pewną komplikację i wyzwanie ze standaryzacją procesu.
Dualizm logistyczny, dwa różne procesy. Czyli generalnie idea jest taka, żeby wszystko podporządkować trochę, powiem kolokwialnie, temu kodowaniu dwa D, bo to jest jakby właściwy kierunek i najbardziej uniwersalny i dający najwięcej korzyści. Standaryzacja. Standaryzacja przede wszystkim, tak?
Idealnie byłoby mieć jeden standard. Ja nie ukrywam, że zunifikowane, ale też zindywidualizowane numery na każdym opakowaniu, czy to małym, czy to dużym, świetnie chronią podczas utrzymania i gospodarki magazynowej przed dublami, przed wydaniem nadwyżki, przed zamienieniem produktów, chociaż tutaj mniej. Natomiast no, pozwalają uniknąć podwójnego skanowania jednego produktu. To jest szczególnie ważne w czasie inwentaryzacji. My tutaj nie chcemy polegać na tym, że pracownik coś liczy i z palca wprowadza liczbę opakowań do skanera, natomiast chcemy, żeby całość podlegała skanowaniu. A ciężko mówić, że na standardowym kodzie E A N możemy uniknąć podwójnego, potrójnego zeskanowania tego samego kartonu.
Zgadza się. Są przypadki pomyłek. Im lepsze rozwiązanie powodujące eliminowanie pomyłek, tym lepiej dla procesu logistycznego. Czyli reasumując, kody dwa D, jeżeli ktoś jest zainteresowany, to kierujemy do G S jeden, do pogłębiania tematu.
To prawda.
Ale tak jeszcze mówiąc o tych kodach dwa D, ja tu widzę ogromny potencjał właśnie przede wszystkim to, co już powiedziałem, walka z podróbkami, bo nie tylko leki się podrabia, tak? Już mówiliśmy, że podrabia się wiele rzeczy. Już nie chcę wchodzić w blockchain, który też byłby odrębnym tematem na podcast, też pozwalającym ograniczać fałszerstwa.
To jest taki, kurczę, lepszy, prostsze rozwiązanie zamiast wchodzić w wielki blockchain. No bo tak jak powiedziałem, rozwiązanie gotowe, tylko trzeba korzystać, ale jakoś nie ma jeszcze takiej wielkiej ochoty. Chyba edukacja w tym temacie jest konieczna. Michale, parkuję temat kodów, kodowania i wszelkich dobrodziejstw. Na samym początku powiedziałeś coś, do czego chcę powrócić. Automatyzacja cię fascynuje w procesach logistycznych, mnie też. I to odnalazłeś w organizacji, jaką jest NEUCA. Bardzo mnie zaciekawiła rzecz, o której rozmawialiśmy przed naszym podcastem, a mianowicie powiedziałeś coś takiego. Macie program pracowniczy. Stwórz własnego robota. O co chodzi w tym programie, bo jest to fascynujące, powiem od razu.
<laughs> Znaczy zacznę może od tego, zapewne dla użytkowników Excela nie jest tajemnicą, że istniało coś takiego, co się nazywało makro. Makro pozwalało nagrać sekwencję czynności, tak żeby za każdym razem przy opracowaniu jakiegoś raportu nie powtarzać ich od nowa. Czyli w sposób wystandaryzowany i stały korzystać z tej samej sekwencji dla tworzenia tego samego na przykład raportu czy porównania. My, czy dzisiejsze platformy, ponieważ to jest przy współpracy z Microsoftem, korzystamy właśnie z tego rodzaju aplikacji, które pozwalają powiedzmy takie makro stosować, ale w odniesieniu do wielu aplikacji. Każdy pracownik, i tutaj to jest właśnie sedno całej idei, był po pierwsze zaznajomiony z taką aplikacją, jest w stanie ją sobie zainstalować na swoim komputerze, ma udostępnione środowisko testowe i może usprawnić swoją codzienną pracę w każdym momencie, gdy stworzenie raportu czy stworzenie jakiejś analizy wymaga korzystania w sposób stały i podobny z wielu aplikacji. Co więcej, jest oczywiście w stanie zadać temuże zadaniu również funkcję rozsyłania automatycznego i dystrybuowanie tego rodzaju raportów do wskazanych osób, więc to pozwala zaoszczędzić masę czasu. Myśląc o przykładach, to tutaj ciężko nie nawiązać do idei paperless, ponieważ my też wprowadziliśmy w ostatnim czasie zarówno listy elektroniczne, czy przewozowe listy elektroniczne, jak i elektroniczną fakturę.
Okej.
Natomiast farmacja wymaga tak czy inaczej dokumentów papierowych. Czyli z jednej strony do klienta jedzie przewoźnik nasz z elektronicznym listem przewozowym, natomiast tak czy inaczej wymagany jest papierowa specyfikacja, co tam jest dowiezione. To samo dotyczy potwierdzeń odbioru towaru od klienta, jak i coś takiego, co się nazywa zapotrzebowanie na leki kontrolowane. Te rzeczy, znaczy te rzeczy, te dokumenty wracają do nas w formie papierowej i wymagają obróbki. Całe zespoły pomyślały, jak to zrobić najlepiej w sposób taki scentralizowany. Było to połączenie dwóch elementów. Z jednej strony standardowych skanerów, dwa oprogramowania do rozpoznawania tekstu, trzy właśnie robota, który całą tą informację z jednej strony zasilał nią system, czyli rozpoznawał, jakie dane są tam szczegółowe i zasilał zamiast człowiek wpisywać je z ręki z tego dokumentu Zasilał automatycznie odpowiednie tabele, a z drugiej strony tworzy zdigitalizowane archiwum. Więc w ten sposób zautomatyzowaliśmy przyjęcie. W ostatnim czasie patrzyłem na statystyki, w październiku około dwieście tysięcy dokumentów powracających z rynku do nas, niestety w formie papierowej nadal.
Okej, brzmi ciekawie, czyli reasumując, zamiast kupować usługi zewnętrznych firm, konsultantów, po prostu przekonujecie pracowników, żeby sami budowali <laughs> sobie roboty. To jest niesamowita oszczędność, mówiąc wprost, ale też motywacja, bo, bo to jest ciekawe. Mówi się o tych robotach, mówi się o tej automatyzacji, ale jakby zaangażowanie pracownika, żeby sam sobie tworzył to rozwiązanie jest mega ciekawe i domyślam się, że nawet powoduje większą satysfakcję z pracy. Jak u was z rotacją pracowników? Cierpisz na braki kadrowe albo na niemożność znalezienia?
I tak i nie. Ja się bardzo cieszę, że akurat, bo musimy podzielić tutaj pracę taką typowo dla pracowników magazynowych i tutaj rzeczywiście mamy te wyzwania, z którymi się pewnie większość styka, czyli raz rotacji pracowników, niewystarczającej liczby tych pracowników. Ja nie ukrywam, że my bardzo mocno inwestujemy w pracowników nie tylko polskich, natomiast również pracowników innych narodowości. Bardzo mocny mamy rozbudowany cały system szkoleń i wprowadzania pracowników do pracy, tak żeby cały proces wdrożenia był z jednej strony szybki, a z drugiej strony nie powodował problemów po stronie jakości wykonania. Więc tutaj bardzo się cieszę, ponieważ zdecydowaliśmy się zarówno na specjalnego rodzaju salki szkoleniowe, gdzie mamy imitację automatów do zapakowania i tam pracownik w pierwszych dniach może poćwiczyć, w jaki sposób dany automat zapakować, rozpakować, zmienić, obeznać się ze skanerem.
Super.
Dwa, mamy wszystko zlokalizowane, to znaczy pracujemy oficjalnie w czterech językach. Polski, angielski, ukraiński i rosyjski. To jest nie tylko język, który znajdziesz we wszystkich systemach, ale również w całym środowisku magazynowym. Głównym motywatorem dla nas było zapewnienie bezpieczeństwa wszystkim pracownikom, niezależnie od tego, z jakiego kraju pochodzą. Więc pod tym względem, po pierwsze, podsumowując, tak, liczymy się z tym, że rynek pracy jest dynamiczny. Dwa, pracownicy w naszym środowisku są nie tylko z Polski. Trzy, chcemy im zapewnić raz środowisko, w którym oni się czują dobrze. Dwa, środowisko, w którym nie ma problemów komunikacyjnych.
Hmm.
I trzy, pracę, której mogą się nauczyć stosunkowo szybko. Czyli też duży nacisk był położony na to, żeby każde zadanie było maksymalnie dobrze opracowane też z punktu widzenia użytkownika na ekranach, czy to skanerów, czy komputera, i było takim samoprowadzącym się zadaniem.
Aż mi się nasuwa pytanie, jaki będzie kolejny język. Co obstawiasz?
Indii?
No, brawo, też tak myślałem. Michale, świetnie się rozmawia. Niestety musimy kończyć, bo czas nam Nie pozwala na dużo więcej, aczkolwiek jeszcze czas mamy na podsumowanie. Dla mnie z naszej rozmowy wynika kilka rzeczy. Oczywiście ciekaw jestem, co z twojej perspektywy wynika. Dla mnie tak, kody dwa D, przyszłość. Im szybciej, tym lepiej, prawda? Dla dobra bezpieczeństwa, zarządzania zapasami, bezpieczeństwa zdrowia, ale też bezpieczeństwa oryginalności i pochodzenia. Dużo dobrodziejstw. Automatyzacja, ciekawe projekty angażujące pracowników, tak? Co wydźwięk miało w naszej rozmowie dzisiaj. No dbajmy o pracowników, tak szybko odchodzą, jak to kiedyś ktoś powiedział. No i myślę, że przyszłość przed nami ciekawa. Mam takie wrażenie, coraz lepiej nam będzie. Jak to widzisz?
Perspektywa ostatnich trzech lat akurat przyniosła nam tyle różnych wyzwań, że teraz chciałoby się mieć taki okres pewnej stabilności, prawda?
A w logistyce stabilność.
Natomiast no, zgadzam się z tym, że perspektywy, no to tutaj patrząc na różnego rodzaju badania, czyli takiego, co myślić będzie w przyszłym roku. Tutaj liczba akurat jest pozytywnych odpowiedzi do negatywnych, no balansuje po połowie. Więc ja akurat patrząc na strategię Grupy NEUCA jestem bardzo optymistycznie nastawiony i wierzę bardzo w to, że my mamy raz potencjał i w budowaniu takiej usługi i takiego serwisu, by nasi klienci, czyli apteki też były biznesami dochodowymi i mogły jak najlepiej świadczyć usługi dla klientów docelowych, czyli nas, konsumentów.
Super, tego wam życzę i tak jeszcze mi się <laughs> przypomniała jedna ciekawa myśl Jacka Walkiewicza. Stabilizacja motylka to szpilka, a tego nikomu nie życzę. Dziękuję ci bardzo, Michale, za fascynującą podróż przez kody dwa D i nie tylko. Kto wie, może będziemy kontynuować tyle tematów do wspólnej pogawędki. Dziękuję ci jeszcze raz za przybycie. Dziękujemy, że zostaliście z nami do końca. Nie zapomnijcie zasubskrybować i ocenić naszego podcastu. Do usłyszenia w następnym odcinku.